Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy?
To już siódma edycja konkursu patriotycznego Patria Nostra. Składa się z pięciu niezależnych konkursów podzielonych według klucza geograficznego i kulturowego. Po pierwsze, jest to konkurs światowy, adresowany wyłącznie do młodzieży polskiej i polonijnej z całego świata. A następnie konkursy według regionów: wschód, zachód, północ i południe. W każdym z nich bierze udział młodzież polska i polonijna. Czas na przedstawienie miejsca ósmego. I tutaj wiem, drodzy Państwo, że akurat reprezentantów miejsca ósmego, które zajęła Szkoła Podstawowa imienia Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego w Węgorzynie, nie ma z nami. Ja tylko dopowiem też, że otrzymali nagrodę dodatkową. Niemniej jednak film warto obejrzeć. Gratulujemy.
Mój Kazimierzu, moje maleństwo, na pewno zostaniesz kiedyś królem Polski.
Panie, twój brat, Władysław, zginął pod Warną. Musisz objąć tron w Polsce.
Uroczyście ogłaszam. Kazimierz czwarty Jagiellończyk jest naszym królem!
Dziękuję i do zobaczenia po przerwie.